Hej Wam wszystkim w kolejnym filmiku. Jest to jeden z pierwszych filmów, w sumie dla mnie pierwszy film, który nagrywam w tym roku. Czuję się inaczej, <laughs> czuję się dziwnie, ale z energią do rozpoczęcia nowego 2021 roku, z nowymi filmami, z fajnymi filmami. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Mam sporo pomysłów, będę miała teraz czas na ich realizację, więc mam nadzieję, że to zobaczycie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za 1000 subskrypcji. One właśnie wybiły na samym początku roku, chyba 2 stycznia, więc bardzo Wam jestem wdzięczna za to. A dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami czymś, co może nie jest dla takich starych wyjadaczy, <laughs> chociaż można też zobaczyć, pośmiać się troszeczkę, bo mam dla Was film o tym, czym jest minimalizm, ale dla takich sceptyków, <laughs> dla takich niedowiarków, dla takich osób, które może szukają dziury w całym troszeczkę, może są nie za bardzo przekonane, może nie chcą być przekonane i sobie tkwią w tej strefie komfortu i myślą, że nie no, minimalizm jest do dupy i tyle. Ja w ogóle nie wiem, co to jest, ale jest do dupy. Dlaczego taki film? Ano dlatego, że jest to odpowiedź na Wasze komentarze, ale właśnie czy to w internecie, czy to w życiu prywatnym, często ostatnio mam takie jakby, może nie zarzuty, ale takie nieścisłości, które muszę wyjaśniać, czym ten minimalizm w ogóle jest, czym nie jest, co trzeba robić, w ogóle dlaczego coś trzeba robić i czy to nie jest takie, no po co to robić, skoro to wymaga wysiłku i w sumie minimalizm nie jest fajny, bo on nie przychodzi sam. I właśnie chciałabym Wam powiedzieć, czym jest, czym nie jest minimalizm, żeby zostawić taką sprawę jasno. I wiem właśnie, że może <laughs> po części to być moja wina z tego względu, że ja zawsze mówiłam, że minimalizm można dopasować do siebie i tak dalej, prawda? Ale nie aż w takim stopniu. Zacznijmy od pierwszej rzeczy, którą ostatnio właśnie bardzo często zarzucano mi i ogólnie minimalizmowi, że minimalizm nie równa się braku chęci posiadania pieniędzy.
I wiem, że dla osoby, która nie siedzi w temacie, może to się wydawać dziwne, no bo minimalista no to osoba, która ma mało rzeczy, potrzebuje mało, nie kupuje nic, w ogóle najlepiej to nic, najlepiej, żeby kupował tylko <laughs> zakupy spożywcze. I po co mu są te pieniądze? No jak jesteś minimalistą, to nadmiar tych pieniędzy możesz oddać mi, prawda? Ja nie jestem minimalistą, ja sobie z tym poradzę, tak? Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to właśnie, że tak jak pewnie już wszyscy z Was wiedzą, istnieje takie coś jak oszczędzanie. I nawet jeśli ktoś jest minimalistą i nie potrzebuje kupować dużo, nie potrzebuje dużo rzeczy, to być może przeznacza te pieniądze do swoich oszczędności na przyszłość, na jakiś większy cel, na podróże, na kupno domu, na cokolwiek. Nawet po prostu na czarną godzinę, na jakiegoś drugiego koronawirusa czy coś w tym stylu. I to nie jest prawda, <laughs> że minimaliści są jacyś oderwani od rzeczywistości i nie wiedzą, co robią, nie wiedzą, po co to robią i w ogóle nie chcą mieć wspólnego nic z pieniędzmi, ani z pracą, ani nie chcą się rozwijać. To nie jest prawda. Każdy, myślę, że potrzebuje jakiejś stabilizacji <laughs> finansowej i to jest kwestia tego, jak sobie zarządzamy czasem i pieniędzmi. Być może ktoś, nie wiem, odejmując jakieś dobra materialne, przeznacza więcej oszczędności na, no właśnie, na jakiś tam cel i nie musi aż tyle pracować, co osoba, która też chce oszczędzać, ale na przykład wydaje dużo pieniędzy, tak? Więc to jest taka bójda, że w głowie się nie mieści. Idziemy dalej. Minimalizm, wiem, że to będzie kontrowersyjne, co powiem, ale minimalizm nie równa się ciągłe wymienianie rzeczy. To nie chodzi o to, żeby kupować sobie, wymieniać garderobę co roku i mieć tylko na przykład rzeczy z drugiej ręki i po prostu każdy sezon totalnie inna garderoba, jak widziałam u jednej osoby na pewno i na pewno jest więcej takich osób, może nie co wymieniają całą garderobę, ale co myślą, że są minimalistami, bo mają mało rzeczy, ale wymieniają je bardzo, bardzo często. To ciągle jest konsumpcja. Jasne, ja nie mówię, że każdy minimalista musi oszczędzać i patrzeć na finansowe aspekty, nie, ale <laughs> właśnie minimalizm to jest jakby To jest wbrew konsumpcji, tak? Takiej nadmiernej konsumpcji, którą można teraz w dzisiejszym świecie zauważyć. A takie właśnie wymienianie wszystkiego lub prawie wszystkiego co sezon, co rok, no niestety czasami może się nawet równać normalnemu takiemu życiu przeciętnego człowieka, który no nie patrzy na tą konsumpcję nadmierną i sobie kupuje bez granic wszystko. Może macie inne zdanie na ten temat, ja mam takie i proszę uszanujcie to. I teraz czym jest minimalizm? Minimalizm jest pozbywaniem się rzeczy. I tak, no i ja Wam mówiłam, że nie musicie wyrzucać od razu całego domu, nie musicie od razu iść na ekstremalny minimalizm, na głęboką wodę się porywać. Nie musicie tego robić, ale nie da się zostać minimalistą bez tego pierwszego kroku, bez może Waszych pierwszych 10 kroków. To już zależy od każdego człowieka, od potrzeb i możliwości. Ale nie da się zostać minimalistą, nie da się wkroczyć w minimalizm, porządkując tylko swoje rzeczy. Nie da się po prostu. Nie możecie zorganizować, nakupić 100 jakichś koszyczków, kubeczków i innych szkatułek i zorganizować wszystkie swoje rzeczy, żeby ich nie było widać na przykład na pierwszy rzut oka i powiedzieć, o teraz jestem minimalistą. No nie, bo <laughs> nie idziecie dalej, nie próbujecie zagłębić się w ten minimalizm, nie próbujecie go zrozumieć, bo założę się, że osoba, po prostu przeciętna osoba, która żyje sobie normalnie, że ona ma tylko te rzeczy, które są jej potrzebne i wszystkich używa. No, na pewno tak nie jest i jak otworzycie się na takie myślenie, że kurczę, na pewno w mojej przestrzeni jest coś, czego nie używam i chcę się tego pozbyć, no to to jest pierwszy krok do minimalizmu, ale takie po prostu sprzątanie nie równa się minimalizm, nie. I wiem, że Marie Kondo pomogła, ale zrobiła też trochę krzywdę, bo dużo ludzi właśnie i to można zaobserwować na grupach minimalistycznych, które roją się normalnie od takich typowych amerykańskich szczególnie chomików, którzy normalnie mają wszystko w tych domach. Mają tak zagracone domy, że nie wyobrażacie sobie tego. Minimalizm właśnie to też jest wsłuchanie się w swoje potrzeby, tak jak Wam tłumaczę na każdym kroku. I był o tym filmik, nagrywałam o tym filmik.
Fajnie jest mieć motywację, fajnie mieć inspirację, ale nie można kopiować czyjegoś życia, bo potem jak coś nie wyjdzie, to nie można zwalić, rzucić winę na kogoś innego, bo wszystko jakby działa inaczej dla wszystkich osób, więc sami musicie poprzez właśnie rady innych, jakieś właśnie motywacje innych i tak dalej, sami musicie znaleźć sobie tę drogę poprzez błądzenie bardzo często, bo <laughs> jeśli zaczynamy coś nowego, no to nie wiemy, co nam się sprawuje, a co nie. Przesuwanie strefy komfortu, tego właśnie dużo osób nie może zrozumieć, nie wiem totalnie dlaczego. I właśnie tak jak Wam mówiłam na początku, takie mówienie, że kurczę, dlaczego minimalizm jest taki fajny, jak Ty musisz jednak poświęcić temu czas, musisz pomyśleć, co Ci potrzebne, co nie. Czasami lubisz te rzeczy, które nie są Ci potrzebne, których nie używasz i nie chcesz ich oddać, a musisz je oddać, bo ich nie używasz. I po co w sumie ten minimalizm, skoro on jest taki, kurczę, no ciężki? Ale z drugiej strony popatrzcie na to też tak, że po co nam na przykład nauka języka obcego, po co nam ćwiczenia, po co? To jest bardzo duży wysiłek fizyczny, psychiczny też i to jest mega duże wyrzeczenie chodzić na przykład na siłownię regularnie, a mimo wszystko masę osób to robi. Po co nauka języka obcego, która zajmuje lata, żeby opanować jakiś taki poziom, żeby móc porozmawiać w jakimś języku. Oczywiście zależy od języka i poziomu trudności jego, tak? Ale ogólnie zajmuje latami i to jest bardzo żmudna praca, bardzo wolna praca, wymagająca też systematyczności. Ale mimo wszystko to robimy i mimo wszystko to jest hobby wielu z nas i mimo wszystko nam to sprawia radość. <laughs> Więc można to porównać do minimalizmu trochę. To jest styl życia, to jest hobby też. I dla niektórych może się wydawać, że to jest głupota, że bez sensu. Tak samo jak każde inne hobby. Tak samo właśnie jak chodzenie na siłownię. Mogą różne osoby powiedzieć, a po co ci, i tak jesteś szczupła i po co ci te muskuły czy inne rzeczy, ale ty chcesz to robić i to robisz i idziesz na tą siłownię nie patrząc na innych ludzi. I tak samo jest tutaj.
Może się wydawać to dla niektórych trudne, może się wydawać dla niektórych bez sensu, ale jeśli nam, minimalistom, sprawia to radość, no to uszanuj to, proszę. No i ostatni punkt, jaki przygotowałam, to są wybory. Kolejny taki <laughs> dość niefajny podpunkt, ale tak jest. Minimalizm i minimalizowanie rzeczy szczególnie to nie jest łatwa droga i to nie jest takie coś, że o, ja sobie teraz pójdę do szafy i wyrzucę jakieś 10 albo 20% mojej szafy, bo w sumie tak, żeby mi liczby się zgadzały. To nie działa w ten sposób. I my musimy dokonać wyboru. I powiem Wam, że ja kiedyś też tak, nawet niedawno złapałam się na tym, że o, teraz sobie wyrzucę taką ilość, żeby mieć taką ilość w szafie, a potem i myślałam sobie, że super, to na pewno nie sprawi mi kłopotu, bo to mała ilość rzeczy, więc żaden problem. Ale potem zajrzałam sobie do szafy i pomyślałam sobie, że no nie, wszystkie te rzeczy lubię. Z bluz moich to w ogóle nie ma szans, żebym cokolwiek oddała, bo wszystkie kocham, uwielbiam, noszę i <laughs> bardzo je lubię. I tak zajrzałam do tej szafy, przeglądam te rzeczy i w sumie nie znalazłam tylu rzeczy, ile sobie założyłam, że wyrzucę, że oddam. Ale potem stwierdziłam, że to jest okej, bo to jest jakiś mój wybór i jasne, ja mogłabym się pozbyć rzeczy, które też noszę i które lubię, bo nie potrzebuję aż tylu bluz na przykład. No i mogłabym wyrzucić, ale po co? Po co? Niepotrzebne mi są, nie wiem, 6 bluz, ale to jest mój wybór i ja wybieram mój komfort i ja wybieram moje takie małe szczęście, no bo to jest jakby moja pięta achillesowa i ja sobie pozwalam na to, pozwalam sobie mieć takie słabostki, bo nie jest ich dużo i <laughs> nie są zbyt groźne według mnie. I one też pozwalają nam wytrwać w tym minimalizmie i właśnie trzeba iść też na kompromisy, bo nie możecie być zbyt wymagające wobec siebie, bo możecie odnieść sukces na samym początku drogi, ale potem będziecie tak zmęczone, tak wytyrane <laughs> tym procesem, że rzucicie ten minimalizm w cholerę, a to nie o to chodzi. Było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że zaczęliście ten nowy rok z przytupem, z nową energią i że skorzystaliście z jakichś nawyków, o których wspomniałam we wcześniejszym filmie. Dajcie mi znać. Dajcie znać, co Wy myślicie o minimalizmie, czym dla Was jest, czym dla Was nie jest i jakie też komentarze Z jakimi komentarzami spotykacie się w życiu, czy tam w internecie od osób, które nie są minimalistami. Jestem bardzo tego ciekawa. Mam nadzieję, że już zaobserwowaliście mnie również na Instagramie, tam jestem też częściej i do zobaczenia w następnym filmie już za tydzień. Pa!